W kwietniu 2020 roku chłopak o imieniu Noah postanowił wybrać się na kemping furgonetką do lasu w Sun River w stanie Oregon. Jechał drogą, gdy uznał, że znalazł dobre miejsce i wjechał swoją furgonetką głęboko w las. Podczas swojej pierwszej nocy obudziły go dźwięki na zewnątrz. Słuchając dalej, zdał sobie sprawę, że to odgłosy kroków i na podstawie ich rytmu założył, że to człowiek. Chwycił pobliską kamerę GoPro i zaczął nagrywać. Moja furgonetka! W tej chwili, jeśli to słyszycie, to jest dość głośne. On kręci się w pobliżu już od jakichś 20 minut. Jestem teraz przerażony, a na zewnątrz jest ciemno jak w smole. I to nie ma sensu, bo zaparkowałem w miejscu, gdzie mnie nie widać. Nikogo nie było na tej drodze. On dotyka mojego samochodu. Jak mam stąd uciec? Dosłownie puka w moją furgonetkę, w zabudowę, w tylne drzwi. Chyba nie wie, czy ktoś jest w środku. Tak bardzo się boję. On dosłownie zagląda teraz przez drzwi. Ktokolwiek tam był, pukał w furgonetkę i szarpał za klamki, podczas gdy Noah siedział w środku, zmuszony po prostu słuchać tego, co się dzieje. Na szczęście miał zablokowane drzwi, więc nikt nie mógł wejść do środka. Po kilku minutach w końcu usłyszał oddalające się kroki. Gdy na zewnątrz zrobiło się jasno, Noah wyjechał na drogę i wrócił do domu. Później tego ranka znalazł odciski dłoni na całej furgonetce, zwłaszcza na tylnej szybie od kogoś, kto próbował zajrzeć do środka, oraz mnóstwo na klamkach od kogoś, kto próbował wejść. Tu są odciski dłoni. Dużo zadrapań i tym podobnych. Przesunął palcem po boku mojego auta. Cóż, wygląda na to, że próbował dostać się do środka. To właściwie wszystko, co mogę powiedzieć po tym, jak tu chodził. Więcej odcisków dłoni z prób włamania do środka. Przynajmniej tylna zabudowa była zamknięta, ale tak, to był rezultat. To, że ktoś w ogóle tam był o tej porze nocy, jest niezwykle dziwne. To nie mógł być policjant ani nikt taki, bo nikt się nie wylegitymował. Ta osoba nie miała nawet latarki, a działo się to w środku czarnego jak smoła lasu. Noah nigdy nie opublikował aktualizacji sytuacji, co sugeruje, że nigdy nie dowiedział się, kto tej nocy kręcił się wokół jego furgonetki. Kyle Burgess był na porannym joggingu na szlaku w Provo w stanie Utah, kiedy wydało mu się, że widzi małego rysia rudego na ścieżce przed sobą.
Natychmiast wyciągnął telefon i zaczął nagrywać. Nie był to jednak ryś, lecz młoda puma. Na nagraniu widać następnie pojawiającą się matkę pumy. Ty, ty, o, nie, spierdalaj stąd, idź, idź stąd, idź stąd, proszę, idź stąd. O, powoli i spokojnie, no dalej. Nie. Kyle znalazł się w patowej sytuacji z pumą, powoli się cofając i próbując ją odstraszyć głośnymi dźwiękami. Jednak puma podążała za nim, a momentami nawet rzucała się w jego stronę. W pewnym momencie Kyle odwrócił wzrok od zwierzęcia, aby nie potknąć się podczas cofania. To sprowokowało pumę do próby ataku, gdy znalazła się zaledwie kilka stóp od niego. Idź stąd. Nie, okej, stary. Próbuję atakować, bo odwracam wzrok. Ode mnie, stary. Nie. Idź stąd. Idź stąd. Nie. Nie, tak. Odsuń się. Okej. Spotkanie trwało pełne 6 minut. Kończy się, gdy Kyle rzuca dużym kamieniem, płosząc zwierzę i zmuszając je do ucieczki. Spotkania wędrowców z pumami są niezwykle niebezpieczne i często mogą kończyć się znacznie gorzej. Gdyby Kyle spróbował uciekać lub nie zdołał wyglądać i brzmieć groźnie, instynkt zwierzęcia do pogoni i przypuszczenia ataku mógłby przeważyć. W lutym 2013 roku kilku mieszkańców pewnego osiedla w północnym Oregonie zgłosiło doniesienia o dziwnych dźwiękach dochodzących z lasu. Dźwięki te opisano jako coś, co przypominało upiorny śmiech. Był głośny i niosło go echo po całej okolicy. Jeden z mieszkańców usłyszał te dźwięki, wyszedł na zewnątrz, w miejsce, z którego zdawały się dochodzić, i zaczął nagrywać. Niektórzy uważają, że dźwięki te wydają lisy lub kojoty, ale inni są odmiennego zdania, twierdząc, że kojoty na przykład mają znacznie bardziej psiskowyt i nie są aż tak głośne. Do dziś nie jest jasne, co dokładnie wydawało te odgłosy tamtej nocy. Issa to dziewczyna prowadząca kanał na YouTubie, na którym dokumentuje swoje życie w wanie. Podróżuje po Ameryce Północnej, nagrywając swoje doświadczenia na bieżąco. Filmy prawie zawsze utrzymane są w stylu vloga, pokazując różne lasy lub miejsca, w których nocuje oraz same podróże. Jednak w lutym 2022 roku opublikowano coś innego. Issa spała w swoim wanie, gdy obudził ją dźwięk pukania tuż przy samym uchu. Była 4:30 rano, a na zewnątrz ktoś był. Siedziała tam znieruchomiała, nie wiedząc, co zrobić. Pukanie powtórzyło się, a tym razem wykrztusiła zdezorientowane halo. Nie było odpowiedzi. Przez następne 15 minut panowała całkowita cisza. W końcu usłyszała powracające kroki i tym razem chwyciła kamerę, by to nagrać.
Ktoś tu znowu jest. Słyszę kroki. Halo? W czym mogę pomóc? Jest 4:30 rano. Nie czuję się bezpiecznie. Kim jesteś? Nie było odpowiedzi. Cicho wstała i przeszła naprzód wana, by wyjrzeć na zewnątrz. W oddali widać było światła reflektorów. Samochód odjechał, więc skierowała kamerę na siebie i zaczęła wyjaśniać, co się właśnie stało. Po kilku minutach opowieści ponownie usłyszała kroki. Słyszę kroki, kroki, słyszycie to? Tak, ktoś tu właśnie znowu był, już trzeci raz. Za trzecim razem, gdy wyjrzałam, szli pieszo. Widziałam, jak idą i chowają się za tamtym drzewem, a potem poszli do samochodu. Tego samego samochodu, który był tu wcześniej. Cóż, który wrócił, a potem wycofał się i znowu odjechał. Trzy razy w ciągu jednej nocy. Tym razem, nie pukali, po prostu kręcili się w pobliżu. Słyszałam, jak chodzą wokół wana. Kiedy rano zrobiło się jasno, wyszła z wana i znalazła wokół niego odciski stóp. Wyszłam dziś rano i widać ślady stóp. Spójrzcie na ten, to mój, pokażę wam. O, tu jest mój. Widzicie? Oni właściwie, tu jest ich więcej. Spójrzcie na to. Przyszli tutaj, stali tutaj, jak widać. Wielu widzów wierzy, że mężczyzna po prostu próbował ukraść kosztowności z wana. Ale dlaczego w takim razie wracał jeszcze dwa razy po tym, jak usłyszał, że ktoś mówi ze środka? Prawdopodobnie mężczyzna miał gorsze zamiary. Ten film został nagrany przez rowerzystę górskiego w Vancouver w Kanadzie. Ustawił on kamerę w telefonie, aby nagrać ujęcie, jak zjeżdża z części góry. W momencie, gdy zjeżdża i mija kamerę, nagle naciska hamulce i zaczyna krzyczeć. Następnie wraca w kadr, podchodząc pod górę ze swoim rowerem. Robiąc to, cały czas ogląda się za siebie. Drogę blokował mu niedźwiedź, który teraz za nim podążał. Hej, hej, w porządku, w porządku, hej, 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 hej. Chłopak używa roweru, aby wydać się większym. Kilka razy uderza nim o ziemię, co zmusza niedźwiedzia do wycofania się w stronę kamery, którą ten przewraca. Niedźwiedź stoi nad kamerą jeszcze przez chwilę. W końcu wycofuje się całkowicie, pozwalając chłopakowi odzyskać telefon i bezpiecznie odjechać. 6 września 2016 roku na Reddicie pojawił się post z linkiem do filmu, który rzekomo zawierał dziwny dźwięk z lasu. Dołączony był tekst o treści. Położyłem dziś dzieci spać i usłyszałem ten głośny, naprawdę dziwaczny dźwięk dochodzący z lasu za moim domem. Trwał około 15 do 20 minut. Mamy w pobliżu kilku sąsiadów, ale to było zbyt głośne, by pochodziło od nich. Zdawało się dobiegać z kierunku pobliskiego masztu radiowego AM. Ale czy takie maszty mogą wydawać takie dźwięki? Szukałem w Google, ale nie mogłem znaleźć niczego podobnego. Komentujący natychmiast zaczęli spekulować, co to mógł być za dźwięk. Jeden z nich zasugerował, że mógł to być odgłos silnego wiatru przechodzącego przez pobliski maszt telefonii komórkowej, a tarcie metalu o metal stworzyło ten upiorny ton. Jednak autor posta odpowiedział, mówiąc, że tej nocy prawie nie było wiatru, a nawet w wietrzne dni nigdy nie słyszał tego dźwięku. Ktoś inny stwierdził, że dźwięk ten był niezwykle spójny z odgłosem wiercenia w rozpórce lub wsporniku wykonanym ze stali wysokowęglowej, ale dodał, że robienie tego tak późno w nocy byłoby dziwne. Do dziś nie wiadomo, czym właściwie jest dźwięk na nagraniu. Jeśli te historie o nieznanym zmieniły sposób, w jaki patrzysz na ciemne zakątki lasu, zasubskrybuj i polub kanał. Obecnie badamy tajemnice, które wielu próbowało ukryć. Zachowaj czujność i szukaj prawdy. Kolejne archiwum zostanie otwarte już wkrótce.